Kochani, absolutnie przepiękne popołudnie. Aż mi trudno odjeżdżać, więc postanowiłam zrobić następny króciutki filmik na temat no, bardzo, bardzo <laughs> ostatni. A mianowicie bardzo często chce mi się śmiać z każdego prawie powodu. Kiedyś pewno by mnie to albo zdenerwowało, albo <laughs> zaniepokoiło, a dzisiaj chce mi się śmiać. Jeżeli wam się to przydarza, to nie to, że z wami coś jest nie tak, tylko to jest ta nowa energia. Kiedy trzeba rozbroić sytuację. Bo to, jak jesteśmy bardzo poważni, przykładamy ogromną wagę i to jest sprawa życia i śmierci, to jest e, najprawdopodobniej jeszcze stara energia. W tej nowej na pewno tak nie jest i dlatego Pan Bóg, anioły starają się nas rozweselić. Okej, śmiej się troszeczkę więcej. Śmiej się troszeczkę więcej. Nic nie jest aż tak ważne. <laughs> Naprawdę, zastanów się, te wszystkie nasze problemy, czy one aż tak naprawdę są ważne. To tylko my przykładamy do nich tak olbrzymią wagę, nadajemy jej, tym wszystkim problemom takiej ogromnej ważności, ale tak naprawdę na skalę nieśmiertelności i wieczności, to wiecie co, nie wiem. Warto się śmiać więcej. I właśnie było tak na Facebooku, że ja um, przeczytałam coś, pewnego pana wypowiedź, no i wiecie co, wcale to nawet nie było aż tak śmieszne, ale śmiałam się cały dzień, aż panu podziękowałam na Facebook. Śmiałam się cały dzień. I to był super dzień, także no wdzięczna jestem mu ogromnie za ten post. A druga rzecz z kolei, o czym chcę mówić, to to przy okazji, skoro już mówię o Facebook, że zrobiłam post sama, który chyba z rok czasu trzymałam, nie dawałam, nie wiedziałam, co ja z nim zrobię, ponieważ był za negatywny, a ja nie lubię negatywnych myśli. I to było o tym, że brak jest na świecie mężczyzn, a już szczególnie tych, którzy są cokolwiek warci. A negatywne to jest spojrzenie, no bo tu od razu podcina się skrzydła mężczyznom, panom. No a prawda jest taka, kochani, że negatywność pociąga za sobą negatywność, okej? I byłam ciekawa, jak ja się będę z tym czuła. No, nie było to straszne, niemniej jednak, wiecie, negatywne mówienie, wyrażanie się, postowanie i tak dalej ściąga Prawo przyciągania, negatywność. Ktoś będzie obrażony, ktoś będzie źle myślał, więc co staramy się przyciągnąć do siebie? Im bardziej kogoś skrytykujemy, tym bardziej będzie on odpierał, ok? Już będzie ta, będzie ten zgrzyt. Jeżeli ktoś natomiast się zupełnie z nami zgadza, to tylko powiększa się pole negatywności, ok? Także owszem, trzeba o pewnych rzeczach mówić i trzeba być szczerym. No nie można udawać, że słonia nie ma w pokoju, jak on jest tak już wielki, że nie można się w tym pokoju poruszać. Niemniej jednak trzeba bardzo, bardzo uważać, o czym się mówi, jak się mówi, a szczególnie teraz, kiedy ten Merkury się znowu cofa. I za każdym razem, kiedy się Merkury cofa, ponieważ bardzo łatwo jest o nieporozumienia i o takie zgrzyty, które naprawdę są niepotrzebne. A jakbyśmy nie mieli wystarczająco na głowie, jeszcze nam tylko tego brakuje, ok? Także raczej <laughs> wystrzegajmy się um, niemiłych komentarzy czy niemiłych wypowiedzi, a chyba że pod kątem żartu, ale to też trzeba zaznaczyć, że jest to tylko żart, ok? Buziaczki, kochani, wszystkiego najlepszego, pozdrowienia dla wszystkich moich facebookowych przyjaciół. Pa, pa.